Dziennicy Miasta Stołecznego Warszawy kołkurszy na projekt muralu upamiętniającego obronę Reguty Ordonu. Autorem zwycięskiego projektu jest pan Rafał Rozkowiński. Witam poczty sztandarowe, witam poczet sztandarowy Zespołu Szkół nr 4 im. Eugeniusza Kwiatkowskiego, witam poczet sztandarowy Zespołu Szkół Samochodowych i Licealnych nr 1, Witam Począć Sztandarowy Zespołu Szkół im. Inżyniera Stanisława Wysockiego, dawna kolejówka. Witam Począć Sztandarowy Klubu Byłych Więźniów Politycznych Obozów Koncentracyjnych Matthäusen-Guzen w asyście uczniów Zespołu Szkół nr 26. Witam przedstawicieli środowisk kombatańskich. Witam przedstawicieli Sejmu i Senatu Rzeczypospolitej Polskiej. Witam przedstawicieli rządu Rzeczypospolitej Polskiej. Witam szefa Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, pana ministra Jana Józefa Kasprzyka. Witam przedstawicieli Ministerstwa Obrony Narodowej. Witam przedstawicieli Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Witam przedstawicieli Instytutu Pamięci Narodowej. Witam przedstawicieli Miasta Stołecznego Warszawy i Dzielnicy Ochota. Witam przewodniczącego Rady Dzielnicy Ochota Miasta Stołecznego Warszawy, pana Krzysztofa Wojciechowskiego. Witam burmistrza dzielnicy Ochota Miasta Stołecznego Warszawy, panią Dorotę Stegienkę. Witam zastępcę burmistrza dzielnicy Ochota Miasta Stołecznego Warszawy, pana Grzegorza Wysockiego. Witam zastępcę dzielnicy Ochota Miasta Stołecznego Warszawy, pana Sławomira Umińskiego. Witam radnych dzielnicy Ochota. Dzisiaj symbolicznie w rocznicę 192. W wybuchu powstania listopadowego odsłaniamy ten mural. Mural, który miał swoją historię, ale finalnie udało nam się w porozumieniu z partnerami, z Polską Fundacją Narodową i z Urzędem do Spraw Kombatantów, którego tutaj pan, którego reprezentuje pan minister Jan Józef Skasprzyk, doprowadzić do finału tej tej, tej naszej, tego naszego malowidła. Bardzo się cieszę, jest to symbolicznie właśnie dzisiaj. Tak jak wielokrotnie powtarzaliśmy, zawiązaliśmy chyba bardzo szeroką koalicję na to, żeby upamiętnić Redutę, upamiętnić wszystko to, co tutaj się działo i konsekwentnie o tą pamięć, o zachowanie tego miejsca będziemy walczyć. Bardzo Państwu dziękuję, że dzisiaj z nami jesteście, i za chwilę pewnie nastąpi odsunięcie muralu. Dziękuję. Pod taką współczesną formą upamiętnienia czynu zbrojnego Polaków sprzed 192 lat. Tutaj niedaleko 6 września 1831 roku stoczyła, stoczona została bitwa w obronie Warszawy. Bitwa, jaką powstańcy listopadowi stoczyli z Nawałą Moskiewską, która chciała stłamsić Dumne dążenia narodu polskiego do wolności. Przez wiele lat to miejsce było zapomniane. Przez wiele lat staraniem społeczników, których też bardzo serdecznie i gorąco pozdrawiam, jest wśród nas pan Artur Nadolski, który dba o to, aby miejsce to święte, uświęcone krwią żołnierzy Rzeczypospolitej, przetrwało. Otóż. To miejsce woła do nas, iż nie ma rzeczy cenniejszej niż wolność. Nie ma rzeczy cenniejszej niż niepodległość. Że w imię wolności Polacy są w stanie dokonać rzeczy wielkich i poświęcić wszystko. Tak czynili ci, którzy w noc listopadową 192 lata temu ruszyli w o honor, godność i wolność Rzeczpospolitej. Tak czynili. Ich następcy, których mamy wśród nas, czyli ci, którzy w latach ostatniej wojny walczyli o wolność, honor i godność Rzeczypospolitej. I tak czynią również i współczesne siły zbrojne Rzeczypospolitej. Starają się, aby Polska miała swoje należne miejsce w gronie państw europejskich, aby zawsze była wolna, suwerenna i dumna. I dlatego też na tym muralu, jak państwo widzą, są nie tylko bohaterowie sprzed 192 lat. Na tym muralu uwiecznieni są również współcześni obrońcy granic. Bo historia narodu każdego narodu, ale narodu polskiego zwłaszcza, to przeszłość, współczesność i przyszłość. Naród ma swoją historię, ma swoją teraźniejszość i ma swoje marzenia. W przypadku narodu polskiego tym marzeniem jest zawsze i będzie zawsze niepodległa Polska. Tak było w tysiącletnim trwaniu naszej ojczyzny, kiedy w czasach I Rzeczpospolitej wykuwaliśmy sobie należne nam miejsce w Europie. Tak było w czasie zmagań o wolność, tak jak w powstaniu listopadowym, gdy staraliśmy się przywrócić Polskę do grona państw suwerennych. Tak było w latach ostatniej wojny II światowej, gdzie pełni poświęcenia na wszystkich frontach wojny walczyliśmy o to, co najcenniejsze, tak jest teraz i tak będzie w przyszłości. Bo gen wolności, umiłowanie wolności, to jest to, co charakteryzuje Polskę i Polaków, dumnych obywateli Rzeczypospolitej. Cieszę się, że dzisiaj. Rocznicę wybuchu Powstania Listopadowego możemy upamiętnić tym muralem, który na rondzie zesłańców syberyjskich będzie przypominał, iż tuż za nim mieści się przesiąknięte krwią żołnierzy polskich. Miejsce walki o wolność Reduta Ordona, walcząca dzielnie o to, co najcenniejsze. Chwała bohaterom sprzed lat. Chwała bohaterom obecnym wśród nas. Chwała wojsku polskiemu, które dziedziczy tradycje tych, których dziś upamiętniamy. O. ペペペペペペペペペペペペペペ そうです。